I kolejnym prelegentem jest Dariusz Klusko. Darku, cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Opowiedz trochę może o swoim gospodarstwie.
No my gospodarzymy na y, pograniczu Dolnego Śląska i Opolszczyzny, to jest miejscowość Pągów. Y, I prowadzimy gospodarstwo rodzinne wraz z córkami i z żoną. I do tego jest firma y, handlowa i zajmujemy się też, jesteśmy farm partnerem hodowli farmsaat, do tego też prowadzimy skup y, i specjalizujemy się w, w promowaniu, w sprzedaży, w uprawie nasion słonecznika od A do Z. O tak.
Okej, powiedz, na jakiej powierzchni uprawiacie u siebie w gospodarstwie słonecznik?
W tym roku to jest ponad sto hektarów.
Od ilu lat testujecie uprawę słonecznika?
Wiesz co, no musiałbym tak, kurczę, właśnie się dzisiaj nad tym zastanawiałem. Myślę, że to będzie gdzieś koło dziesięciu lat.
Okej, powiedz swoje przemyślenia, doświadczenia, na jakich glebach siać słonecznik, czy na każdej, czy być może po prostu jakoś efektywność słonecznika wzrasta w porównaniu z innymi roślinami na glebach na przykład słabszych, lepszych.
Znaczy no na pewno, na pewno jeżeli chcemy tutaj celować w plony rzędu tam czterech i ponad czterech ton, no to na pewno lepiej to zasiać na, na lepszej ziemi, ale ten słonecznik on się pojawił u nas dlatego, że myśmy szukali jakiejś alternatywy na tych glebach lekkich i, i, i on powiedzmy tam, gdzie jest uprawiany w taką, w takiej, albo gdzie jest bardziej modny, czyli, czyli na Węgrzech, czy tam Słowacja, czy Ukraina, on jest uprawiany na żyznych glebach. Natomiast on się u nas po prostu sprawdził na piachach, nie? Na takich lekkich ziemiach typu powiedzmy piąta klasa i nawet gdzieś tam na szóstce też daje radę, jeżeli gdzieś tam troszkę pogoda mu dopomoże, nie? I taka była idea, czyli jak gdyby ten słonecznik u nas, on jest przede wszystkim na, na słabszych glebach.
Sporym wyzwaniem w uprawie słonecznika jest zachwaszczenie i walka.
I powiedzmy, jak żeśmy zaczynali, to było gorzej. Dzisiaj już jest sporo więcej środków i to są środki, które są zarejestrowane, więc tutaj jest to legalne stosowanie. I do tego jest więcej też odmian. Mamy trzy grupy, jak gdyby mamy te odmiany konwencjonalne i mamy te odmiany z tą odpornością na tribenuron <clears throat> i mamy też odmiany z odpornością na inazamox, czyli te odmiany C L, C L P. I w zależności od tego, co chcemy zasiać, jaką odmianę, to możemy sobie tutaj jak gdyby regulować środki, którymi to można zrobić. Generalnie zawsze byliśmy zwolennikami, że jeżeli siejemy, robimy doglebówkę, nawet taką skromniejszą, ale, ale zrób doglebówkę, zrób taki fundament, żebyś mógł później powiedzmy na tym coś zbudować, nie? Bo jeżeli
Czyli doglebówka, ewentualnie później poprawka.
Później poprawka. To jest taki sprawdzony, powiedzmy, sposób, zawsze wychodził i
Jak nawozimy słonecznik?
no tutaj jest jak gdyby takim, jak gdyby, no, yy, powiedzmy, zaletą tej rośliny jest to, że yy, przy tej cenie nawozów, no to możemy sobie tu zaoszczędzić przede wszystkim na azocie, który powiedzmy gdzieś tam bił ostatnimi czasy rekordy cenowe. I to jest tak, że jeżeli masz trochę lepszą ziemię, to tam trzydzieści kilo tego azotu w czystym składniku oczywiście mówię, czyli takie popularne sto kilo saletry już zamyka nam temat na cały okres wegetacji, a przy jakiejś tam słabszej ziemi, takim bardziej piaskowej, gdzie te wymywanie też może być większe, tego, ten kompleks jest słabszy, więc też nie będzie takiego uwalniania później tego azotu. Do siedemdziesięciu osiemdziesięciu to jest naprawdę maks, nie? sześćdziesiąt to jest takie moim zdaniem optymalne, my tutaj nie szalał z azotem, bo on zawsze później powoduje skutki odwrotne, bo i jakieś wyleganie i później też przedłużenie wegetacji, co nie służy nam.
Potas, fosfor?
No to jest tak jak gdyby książkowo to wygląda w ten sposób, że na trzy tony plonu słonecznik pobiera dziewięćdziesiąt tam chyba sześć kilo fosforu i jest bardzo żarłoczny, jeżeli chodzi o potas i tam jest chyba dwieście dwadzieścia kilo potasu. No ale to też trzeba jak gdyby wiedzieć, co ma się w glebie, nie? Jeżeli masz te swoje gleby przebadane, na przykład u nas jest bardzo wysokie potasy, więc ten potas akurat u nas, że tak powiem, on jest, nie trzeba go tam w jakichś nie wiadomo ilościach stosować i jeżeli chodzi o fosfor, to, to u nas znowu się jest odwrotnie z fosforem, że fosfor jest niski, więc, więc gdzieś tam dokładamy ten fosfor, a potas to tak naprawdę, że tak powiem, bardzo oszczędnie.
Yy, mikroelementy stosujecie jakieś?
Tak, to jest mikroelementy, to że tak powiem jak w rzepaku. Tradycyjnie jest potrzebny bor i siarka. Do tego jeszcze yy, dopowiemy, że tutaj siarka jest nam bardzo potrzebna, bo to jest roślina krzyżowa, tak jak rzepak, więc ona jest też bardzo siarkolubna, więc przed, przed, przed siewem też można zastosować, czy to będzie kizeryt na przykład, który da nam i magnez, i siarkę, już tutaj będziemy dwa elementy mieli, czyli, czyli praktycznie mamy pełne nawożenie. I do tego jeszcze ze dwa razy preparatem, gdzie byśmy, gdzie byśmy mieli bor i molibden, takie bardzo ważne pierwiastki w słoneczniku.
Yy, szkodniki dużym problemem w uprawie słonecznika?
I no, ostatnimi czasy pokazała się
Szyca?
mszyca, która naprawdę w tamtym roku, kurczę, potrafiła duże spustoszenie zrobić i, i, no i na tych odmianach niektórych naprawdę jedne są odmiany, które bardziej atakuje, drugie, że mniej, że naprawdę lubi gdzieś tam, trzeba uważać na nią.
Choroby. Jakieś zabiegi fungicydowe stosujecie?
Yy, znaczy tak, no choroby, choroby są takie same jak w rzepaku, czyli tutaj głównym jak gdyby problemem jest zgnilizna twardzikowa. Ona później nam najbardziej może zabrać ten plon i szczególnie taka pogoda jak mamy teraz, czyli mieliśmy bardzo wilgotno, Ona lubi, lubi i zresztą widać to już, widać to już na plantacjach, że jeżeli dzisiaj idziemy na plantację, ona jest jeszcze takim seledynem, już zaczyna tam się skłaniać ku dojrzewaniu, to jest seledynowa i widać w łanie już takie jest całkiem uschnięte, czyli tam już jest przez zgniliznę całkowicie zaatakowane. One później są, te ziarna jest niewypełnione i to, to jest duży problem. No i jak gdyby na, tą, na ten moment, jeżeli masz opryskiwacz szczudłowy, no to nie ma problemu. Tak jak w rzepaku jest moment kwitnięcia słonecznika, są już preparaty zarejestrowane i, i można to opryskać i, i tutaj jest to jak gdyby pod kontrolą, nie? Drugim takim rozwiązaniem, powiedzmy, <clears throat> które w tym roku testujemy, no i wydaje się takie bardzo ciekawe, to jest biologiczna ochrona, bo to razem z siewem wysiewamy mikrogranulat taki, dziesięć kilogramów na hek-, na hektar. Preparat jest zarejestrowany jako chemiczny, jako środek ochrony roślin biologiczny. On nie jest tani, co prawda, bo to jest czterysta złotych na hektar, ale w stu procentach jest zwracalny, bo możesz to zgłosić na, do agencji, pokazując fakturę i dostajesz zwrot sto siedem euro, euro, przepraszam, do takiej biologicznej ochrony, więc to jest takie ciekawe, bo nie dość, że zastosować tą ochronę, no to jeszcze właściwie możesz wyjść ci za darmo, nie?
No to bardzo ciekawe, bo stosując jeden, dwa czy trzy zabiegi, no już w ogóle fungicydowe, no to praktycznie te czterysta złotych to też bez problemu osiągniemy.
Yy, tak, powiedzmy, no w słoneczniku nie ma też takiej potrzeby, bo to też w zależności, jeżeli na przykład ludzie gdzieś wchodzą w jakieś słabe ziemie, gdzie tam na przykład rzepaku nigdy nie uprawiali, to też ta presja tych chorób, tej zgnilizny to nie jest taka wielka. Ten, więc myśmy na przykład przez kilka lat yy, ładnych uprawiali ten słonecznik i w ogóle nic nie pryskając, nie? Ale widzę, że, yy, że to jest zwyżka plonu, nie? Więc tutaj czasem warto się o to bić, że tak powiem, nie? Bo to...
Tak króciutko trochę o uprawie. No de facto siew. Siew w rozstawie rzędów siedemdziesiąt pięć centymetrów siewnikiem do kukurydzy z odpowiednimi redlicami, czy trochę inaczej to robicie?
Znaczy to w, powiedzmy tak, my to robimy na siedemdziesiąt pięć, testujemy też czterdzieści pięć centymetrów. Jak gdyby siew musi, musisz ten temat sobie trochę poukładać i wiedzieć, jak gdyby, nie? Jeżeli chcesz, jak to zaplanować, czyli aha, o dobra, mam przystawkę do kukurydzy, na razie nie chcę się jakoś tam rozwijać, chcę spróbować zaadoptować tą przystawkę, no to wiadomo, że siejesz to siewnikiem do kukurydzy, zmieniając tylko tarczę. Zakładając tarczę do słonecznika, one y, po prostu są, y, mają mniejsze otworki. I to mu zasiejesz i wtedy przystawką zaadaptujesz sobie tam parę złotych wyłożysz, zrobisz adaptację i masz temat załatwiony. Ale jeżeli na przykład chcesz na czterdzieści pięć centymetrów, no to musisz na przykład zainwestować w taką adaptację do headera.
Dostawiasz takie, takie dzioby i to też jest stosunkowo tanie i niewielkimi pieniędzmi można sobie już ten, zakupując na przykład tarczę, siewnik w większości gospodarstw, gdzie jest uprawiana kukurydza, jakiś siewnik do kukurydzy jest. Dokupujemy tarczę tylko do tego siewnika, nawet na Allegro już tam dorabiają za naprawdę niewielkie pieniądze. I, te, i możemy zwykły header zaadaptować też do zbioru. A jeżeli masz tam większy areał, no to też yy, powinieneś pomyśleć, jeżeli to ci będzie wychodzić, spodobać się ta uprawa, o tym, żeby, żeby zainwestować w przystawkę taką typową do zbioru słonecznika. To jest piękne, bardzo prosta maszyna, a jednocześnie yy, bardzo skuteczna w słoneczniku. To ona jednak robi taką robotę naprawdę perfekto.
Z tego, co mówisz, uprawy słonecznika trzeba się nauczyć, to co zalecasz na początek? Pobawić się na mniejszym areale i w razie czego powodzenia zwiększać gdzieś tam w strukturze?
Ja myślę, że też yy, no to zależy, na jaką kto strategię przyjmie. Naprawdę tu znam wielu już takich ludzi w Polsce, którym gdzieś tam pomagałem prowadzić te plantacje i oni naprawdę na szerokie wody wychodzili i, i nawet mamy taką plantację zasianą e, e, chyba w czerwcu i, i mi tutaj chłopak zdjęcia przysyła cały czas, jest naprawdę piękny słonecznik, kwitnie teraz, więc i to ma szansę się udać, nie? Zapowiadają piękną pogodę, to tutaj na Dolnym Śląsku u nas. Więc yy, nie ma jakiejś reguły, to wszystko zależy od odwagi. Jak jesteś mocno odważny, to zawsze możesz więcej, jak jesteś mniej odważny, to, no to spróbować sobie na mniejszym areale i się powiedzmy gdzieś tam nauczyć mniejszymi błędami, gdzieś tam zawsze jakieś błędy popełniamy. Rzecz w tym, żeby popełnić ich jak najmniej, nie?
No to w tym materiale poruszyliśmy temat bardzo pobieżnie, jeśli chodzi o uprawę, zbiór, siew e, słonecznika, ale nie lada gratka, bo u, u Was w gospodarstwie niebawem.
Tak, to chciałbym bardzo serdecznie wszystkich zaprosić, bo to już jest, są trzecie takie ogólnopolskie dni słonecznika, które odbywają się w miejscowości e, Wojciechów, to jest przy trasie Namysłów-Bierutów. Można sobie wejść na naszego Facebooka AgroTeam Klusko Dariusz i tam jest zaproszenie. Zaproszenie też jest na stronie Topagraru, jest, jest w Topagrarze, bo Topagrar jest medialnym jak gdyby partnerem tej imprezy, już drugi rok z rzędu. No i tam, jeżeli jesteś zainteresowany, jeżeli planujesz w ogóle uprawę słonecznika, to jest takie forum dla ludzi, którzy już sieją słonecznik i dla ludzi, którzy chcieliby zacząć siać słonecznik. To jest naprawdę, zobaczyć można tam sześćdziesiąt sześć odmian, różne technologie, mnóstwo ludzi, którzy się znają, mają wiedzę, jak, co zastosować, kiedy, przede wszystkim jaką odmianę wybrać, bo to jest kluczowa też sprawa. Jeżeli planujesz sianie słonecznika lub siejesz go, nie może cię tam zabraknąć. piętnastego września.
To dziękujemy i zapraszamy na Dni Słonecznika.
Zapraszam.